Dzisiaj pogoda na latanie była idealna. Długo nie myśląc, skompletowałem ubrania i chwilę później byłem już na startowisku, a właściwie na jego resztkach. Najpierw postawili szlaban, teraz powstaje płot, ale po drobnym zamieszaniu z wiatrem jakoś udało się wystartować na tych resztkach startowiska. Dzisiejszy odcinek będzie zlepkiem wszystkiego, co najlepsze z tego dnia, a było zarówno nisko i szybko, jak i wysoko i widokowo. Zapraszam do oglądania.
Okej, mieliśmy troszkę, musieliśmy dokonać zmiany. Jest bardzo ślisko i wiatr troszkę robi nam numery. I jesteśmy w górze. Lecimy, zrobimy takiego low passa. Trzy kasi. Zima, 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 a zajawka się trzyma! <laughs> Haha. Pięknie widać Tatry. Wszystko super. Lecimy na jarmark istebnański, na który robiliśmy bombki i dla was też taka bombka się znajdzie, jeżeli tylko będziecie chcieli wesprzeć kanał Xtreme Yasha. Zobaczcie, w jak urokliwym miejscu. Nie wiem, jak tam kamera, kamera na kasku zawsze ma te mankamenty, ale zobaczcie, jakie urokliwe miejsce. W takim kolanie, w takim kolanie dróg. Tak wygląda nasz jarmark dziś. Lecimy nad chmury! Są jakieś chmurki. Musimy je zaliczyć. Są kawałek od nas, ale postaramy się tam dotrzeć. Ale powiedzcie mi, czy to nie jest urokliwie? No przepięknie jest.
Trochę nogami sobie poruszam, bo odczuwam zimno na nogach, chociaż mam kalesony, spodnie i kombinezon. To mimo wszystko odczuwam chłodek. Zobaczcie, jak Tatry widać. Ja się zsunę. Coś pięknego. Może uda nam się dolecieć do tej chmurki. Zobaczymy. Taki nasz cel dzisiaj, a potem zawijamy z powrotem. Jesteśmy już blisko chmurki. Chyba ją zaliczymy. To jest jedyna, no nie mogę powiedzieć, że jedyna chmura, ale w okolicy na pewno najbliższa. A tam mamy Skrzyczne, ta góra z anteną, najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego. Przed nami mamy właśnie wystawiony, o, azymut na nią, a tu za tą chmurą Barania Góra. Chyba, <laughs> też nie wiem do końca. Zobaczcie, tam Węgierska Górka, nawet jeszcze nie Węgierska Górka, Milówka, Żabnica, tam nie ma ani grama śniegu. A tutaj pełno. Proszę bardzo, to i ona. Za chwilę lecimy nad nią i na niej zrobimy pirueta, a potem zawrócimy i wlatujemy nad tę piękną chmurę. Coś niesamowitego. I widać widmo Brockenu, czyli to zjawisko, które widzicie, to tęczę odbitą na chmurze. To jest mój cień z otoczką tęczową. To się nazywa właśnie widmo Brockenu. A my, zobaczcie, jaki widok na Skrzyczne. Za tą chmurą rozpościera się centralnie przed nami Skrzyczne. Czy to nie jest przepiękne, przepiękne? Wow. Coś niesamowitego. I lecimy nad chmurkę. Przepiękne widoki. Przepiękny krajobraz. Coś niesamowitego. Pięknie. Czyż nie? Pięknie. O, coś niesamowitego. Pięknie. Juhu! Juhu!
Coś pięknego, popatrzcie na to. Wow. Przepiękny dzień, przepiękna pogoda. Przed nami Ochodzita. Ochodzita i Wielki Rachowiec tam dalej, nie wiem, czy to widać. Chciałbym to sfotografować. Przegrzeję sobie łapki trochę. Rękawiczki mam pogrzewane, co prawda, ale czasami trzeba je schować przed bezpośrednią ekspozycją lodowatego powietrza. I oto, proszę Państwa, Góra Tyniok od strony północnej, bo lecimy od strony północnej, od południa mamy trochę wiaterku, ale też nie ma go jakoś bardzo dużo. Widzimy na Tynioku rozjeździł ktoś ślady. Ktoś tutaj chciał dać upust swojej e, motoryzacyjnej pasji najprawdopodobniej. No, my na paralotni praktycznie śladów nie zostawiamy, chyba że dźwiękowe, utrudniając niektórym ich żywot, ale no, staram się w jednym miejscu nie latać za długo. Tak jak wam przedstawiłem, oto Tyniok. Piękne domki można wynająć, tutaj pikniki różnego rodzaju się odbywają. E, bardzo urokliwe miejsce, też nie będziemy im zbytnio hałasować. Ja przelecę tak cichutko, ale widzę, e, okiennice są zasunięte, więc tutaj ludzie mieszkają raczej tylko sezonowo. No tutaj niżej to, to już raczej mieszkają na stałe. Tutaj nam powstaje lekki żagiel, jesteśmy na Nawietrznej, ale z kolei na Zawietrznej Ochodzitej, która jest przed nami, więc też jakoś nie, nie za przyjemnie tutaj jest. Polecę trochę do przodu i później nad Ochodzitą już w stronę Złotego Gronia. Fajnie niesie, bez silnika nawet. Piękna sprawa. No i wlecimy sobie na Ochodzitą. Tutaj mamy fajne noszenie, słoneczko nam świeci. Także jest spoko.
No, jak widać, zima u mnie rozkręciła się już na dobre. Teraz też na ekranach waszych urządzeń, ale i w zapytaniach coraz częściej pojawia się temat moich rękawiczek. Pytacie mnie, w jakich latam i dobrze by było, gdybyście to robili tutaj w komentarzach pod filmami, a nie gdzieś na Facebooku. Lepiej będę miał, będzie mi też wygodniej mieć to wszystko w jednym miejscu. Na pytania na Facebooku odpowiadam niechętnie. Słuchajcie, tak samo niechętnie będę odpowiadał na temat, jakiej marki, gdzie kupiłem. To nie ma znaczenia. Ja na tym kanale mogę wam się podzielić moimi patentami, na przykład, że to są rękawiczki elektryczne, ale ja na nie dodatkowo nakładam rękawiczki rowerowe, takie bez palców, a pod spodem mam jeszcze foliowe. To wam mogę powiedzieć. Natomiast nie podaję nazw marek. Dlaczego? Dlatego, że nawet gdybym chciał w stu procentach odpowiedzieć wam szczerze na ten temat, to zawsze znajdzie się ktoś, kto stwierdzi, że a pewnie wzięli go na współpracę i teraz to chwali. Jeśli jest współpraca, to jest zazwyczaj tablica na początku tego filmu i wszystko jest jasne. A tak, koniec tematu. Chcecie kawę na ławę? Okej, możecie mi taką wirtualną kawę postawić, jednocześnie wspierając ten kanał. Link będzie w opisie filmu. Tam możecie też zostawić swój numer telefonu. Ja do Was chętnie zadzwonię, przegadamy temat i nie będzie wątpliwości, kto moją wypowiedź zasponsorował. Piszcie w komentarzach, nie na Facebooku, to jest też dla mnie ważne. Dawajcie reakcję tutaj, to karmi algorytm YouTube'a i w ten sposób mogę dotrzeć do szerszej publiczności.
My już będziemy kończyć dzisiejsze latanie, a ja Was z tego zimnego miejsca pozdrawiam. Niemniej robię to ciepło i już uciekam do lądowania, bo strasznie zmarzłem.